Jesteśmy w Błędnych Skałach. Jesteś też?
Jestem.
Jesteś.
Podziwiam.
No świetne. Świetne skałki, fajne miejsce, trzeba się przyciskać.
Są tajemnicze.
Tajemniczo. Takie groty, w których może coś mieszka. Strasznego. A może nie. Na pewno są żmije, więc trzeba uważać.
No tak, była.
Fajne miejsce, polecamy. No dawaj. Dawaj, jak już. Jak już, to już. Brawo. Takie zabawy i aktywności w Błędnych Skałach. Tak właśnie myślę.
Wysoko?
No pewnie, że wysoko. Spadniesz. No nie wiem, skąd mam wiedzieć.
No tak blisko, a tak daleko.
No tak blisko, a tak daleko.
No nie, no.
No to już chodź. Wcale. I...
A, zdobywca. <laughs> Zdobywca.
Łukasz pierwszy zdobywca.
Czy to jest co wzgórze? Świętego Łukasza.
Skała Świętego Łukasza.
Skała Świętego Łukasza.
Tam dalej jest ścieżka. Jest ścieżka do nielegalnej toalety, więc wydaje mi się, że nie jestem tu pierwszy.
No dobrze.
O!
Więc relacja krótka ze Szczelińca Wielkiego. Jest malowniczo. Łukasz dzielnie kroczy, nie było łatwo. Niektóre takie szczeliny były. <laughs> Na kolana chłopak padł. <laughs> Miał radość z tego niezwykłą. Zobaczcie, jak fajnie. Dzisiaj nam też pogoda dopisuje, więc mnóstwo ludzi jest. No i trochę żal, że schodzimy, bo jeszcze by się pochodziło. Łukasz, uważaj, tutaj, bo
No już ja uważam, co ty?
to jest wąsko, ja nie wiem, czy dasz radę.
Tak sobie śmieszkujesz?
Poczekam na ciebie w razie czego. Wołaj.
Ty lepiej sama sobie daj radę, wiesz? Ja jestem gib... Ja jestem gibki jak ninja.
Brawo, wiedziałam, wiedziałam.
Takie oto widoczki mamy ze szlaku w kierunku Skalnej Czaszki. Tam jest no przepaść. Jakby nie było, tam widać kolejne formacje skalne. Jest tutaj pełno punktów widokowych szlakiem niebieskim z parkingu. Bardzo fajna ścieżka. Polecamy, prawda? Jest tutaj nasz biały kapturek, który sobie też drepcze.
Polecamy.
Pół godzinki ze szlaku. Zobaczymy, jak ta czaszka wygląda za chwilę.
Nie?
Mogę się uśmiechać, jak nie żyję.
Ale trochę... O, to jeszcze raz.
No!
No jeszcze raz, bo nie zrobiłam zdjęcia.
Czego nie zrobiłeś? No przecież nie będę leżał dziesięć minut.
Zrobiłam zdjęcia dwa, teraz filmik robię.
Nie denerwujesz, tylko zrób zdjęcie. Z czachą. Dzień dobry. Ostatni, to jeszcze dzień dobry.
Dzień dobry.
Ostatni dzień naszej wędrówki, niestety kończymy. Jesteśmy już spakowani, podjechaliśmy na ostatnią góreczkę. Będziemy sobie robić nową kopę, najniższą górę, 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 wzgórze.
No, wzgórze pewnie.
Wzgórze w, w naszej koronie, którą zdobywamy.
W naszej koronie, no.
Ciebie nie widać.
To nic.
Aha, dobrze, ale może słychać. Mamy widoczki, o dziwo. Zamek Sarny. Fajne, fajne wzgórza, fajna trasa. Na razie idziemy łączkami, a później będziemy wchodzić w lasek. Także no dzisiaj będzie siódmy szczyt do naszej korony pewnie zdobyty. No i wracamy, wracamy już do domu po naszym urlopie. siedem na dwanaście, pięć zostaje.
Pięć zostaje, więc dużo zrobiliśmy.
pięć zostaje na przyszłość, prawda?
No to no, na wrzesień.
Na powroty, na wrzesień, na październik. Spróbujemy to dokończyć. Zobaczymy jeszcze jak tam na nowej kopie.
Także wrócimy do was.
Wrócimy. Mamy to zrobione, zdobyta nowa kopa. Natomiast na samym szczycie nie ma żadnych widoczków.
Natomiast są muchy,
Są muchy i są kleszcze, także jest muchowo i kleszczowo i uciekamy stamtąd, bo, bo nie lubimy ani much, ani kleszczy.
bo a że widzieliśmy jedno i drugie.
Żadna przyjemność jakby w tym brodzić. No, no tak. Elvi złapała kleszcza, a ja złapałem stado much, także
Znaczy nie było wyciąganka, chodził sobie po spodniach, więc no zaraz będę sprawdzać.
na razie, a sobie sprawdzisz później. No, ale nowa kopa, siódmy szczyt zdobyty.
Tak.
Jesteśmy zadowoleni, możemy na razie wracać na nasze nizinki.
Także wracamy, wracamy stąd do samochodu, ale tu nie wracamy.
Ale tu już, tu już raczej nie wrócimy po tej przygodzie. Na razie.